Dos segundos, te da vuelta ahora la vez. Ahora corre, che.
Dzień wczoraj był, muszę powiedzieć, zupełnie dramatyczny. Nie chciałbym narzekać, bo na Dakar się nie powinno narzekać, ale zdumiewa mnie niefrasobliwość w sytuacji, kiedy wjeżdżamy w góry ponad cztery tysiące metrów i kiedy pogoda się właśnie załamuje. Wszyscy mamy, jadąc na początek, na start etapu wczoraj mieliśmy wszyscy specjalne stroje przeciwdeszczowe, przeciwburzowe. Powiedzieli, zostawcie te stroje, my wam zawieziemy do Iquique. Dwie godziny później na odcinku zaczęła, rozpętała się taka burza. Pioruny biły co dwieście metrów, trzysta metrów. Bardzo drastyczna burza. Jedyne, co mnie zmusiło do tego, żeby jechać, to to, że zaczęły błyskawicznie wzbierać wszystkie potoki. I wiedziałem, że jak poczekam piętnaście dwadzieścia minut, to będzie, może się okazać, że już w ogóle nie będę w stanie przez nic przejechać. Pół godziny było takie gradobicie, ja nie pamiętam, żebym tak zmarzł. Grzęźliśmy w, w lodzie, w kulkach lodu. Co drugi zawodnik potrzebował wczoraj pomocy medycznej. A, a nawet więcej. Wie, wieczór i noc były dramatyczne. Byłem przemoczony calusieńki, w wodach, w butach mi chlupało, ale to nie była woda, tylko to była woda przemieszana z lodem. Myślę, że można było przynajmniej w części tej sytuacji uniknąć, przekazując zawodnikom informację, żeby zachowali stroje przeciwdeszczowe, które mieli ze sobą. Jechaliśmy dzisiaj przez tak zwany salar, czyli dwustukilometrowej długości i stupięćdziesięciokilometrowej szerokości płaską powierzchnię soli, która jest od czasu do czasu zalewana wodą. E, organizator zakładał, że będzie bez wody, a tymczasem było z wodą.
W życiu nie widziałem tak ubrudzonego quada solą.
Najadłem się soli jak jeszcze nigdy wcześniej. Zepsuła mi się elektryka w quadzie i musiałem stawać kilkakrotnie i przepłukiwać elektrykę, czekać aż wyschnie i dopiero jechać. E, to było bardzo frustrujące, ale jestem tym bardziej zadowolony, że jestem już na mecie. Casale uszkodził quada wczoraj bardzo mocno. Cały był pospinany tyrtytkami, urwał podłogę, ale jakimś cudem pospawał ją w nocy.
Jakim cudem?
Jakimś.